Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie. Dziś porozmawiamy o Speedwayu. Moim gościem Jakub Krawczyk junior, T Ż Ostrovii.
Dzień dobry.
Witam Cię serdecznie, Kuba. Porozmawiajmy może o początkach, jak w ogóle się to zaczęło. Słyszałem, że ciężko było namówić mamę, żeby się zgodziła, żebyś mógł zapisać się do szkółki żużlowej.
No, początki były dosyć ciężkie, bo gdzieś tam chciałem zacząć w młodym wieku trenować. Gdzieś tam z tatą nie było problemu, gorzej było z mamą, ale to myślę, że w wielu przypadkach tak to właśnie wyglądało. No, po długich latach namówień i, i próśb udało się gdzieś tam w końcu zapisać do, do szkółki żużlowej i tak się to jakoś zaczęła powoli ta przygoda.
A kiedy Ci zakiełkowała taka myśl właśnie, że chcesz być zostać żużlowcem? Kiedy złapałeś takiego bakcyla na początku pewnie jako dziecko, jako kibic, tak?
Jak byłem na pierwszych meczach, to byłem jeszcze we wózku, to nie pamiętam tak dokładnie, ale właśnie gdzieś tam pamiętam od zerówki, od przedszkola, jak jeździliśmy razem na mecze i tak yy, od samego początku mi się spodobało i od samego początku już tam jako dziecko w żużel się bawiliśmy na rowerach, czy, czy biegaliśmy nawet dookoła. Yy, I tak już naprawdę od małego chciałem zostać żużlowcem.
Od małego, ale tak naprawdę to które lata pamiętasz, już tak możesz powiedzieć, odtworzyć, kto był twoim idolem, kogo, kogo podziwiałeś w tych pierwszych latach swojej przygody z żużlem jako kibic?
Yy, od, od czwartego roku życia bodajże, tak już yy, pamiętam, że, że, że chciałem mocno być, bardzo. Kto był od samego początku moim idolem, aż w tak młodym wieku nie pamiętam. Wiem, że potem był tam Maciej Janowski, no i Bartek potem już po Maćku był, Maciek gdzieś tam się pojawił. Ja
A w Ostrowie? Bo w Ostrowie chodziłeś na żużel, tak? Kogo, kogo pamiętasz z tych, z tych lat? Które to mogły być lata? dwa tysiące osiem, dziewięć, coś takiego?
nie pamiętam naprawdę, nawet do dziesiątego czy do któregoś tam roku życia chodziłem, to nawet nie wiedziałem, kto jeździł, tylko kibicowałem, pamiętam zawsze.
Czy później? Czy podobał Ci się sport żużlowy?
Tak.
Generalnie jazda na, na motocykle, a jakiś pierwszy motor, pamiętasz, kto, kiedy wsiadłeś?
No gdzieś tam jeździłem z tatą trochę, yy, też tam miał jakieś motory, a tak to typowo, żeby się nauczyć gdzieś jeździć na motocyklu, to wsiadłem dopiero jak miałem trzynaście lat w szkółce żużlowej.
Ale ten żużel gdzieś tam twoją pasją był zawsze. Jesteś absolwentem szkoły podstawowej numer siedem. Swego czasu przy okazji promocji cyklu S E K, cyklu Mistrzostw Europy w twojej szkole, byłej szkole, gościł Tomasz Gollob. Pamiętasz to spotkanie, tak?
Tak, tak, to prawda. Był Tomek, pamiętam, miałem wtedy przygotowaną yy, laurkę do niego z miejscem na jego autograf i, i też tam kolejki były naprawdę duże, bo to cała szkoła praktycznie tam była, to się stało gdzieś tam po półtorej godziny, dwie, żeby na końcu yy, dał autograf i mam do tej pory wisi w domu. Tak naprawdę, więc bardzo fajna pamiątka, dobrze to wspominam.
Fajne przeżycie, fajne przeżycie chyba dla, dla dzieci.
I no,
Takie spotkania też chyba mogą zainspirować, mogą gdzieś zachęcić do sportu żużlowego. Nie każdy zostanie żużlowcem, ale, ale gdzieś tam do tego kibicowania jeszcze bardziej chyba, tak?
no to na pewno, to pamiętam, że też naprawdę to było coś fajnego, jak się dowiedzieliśmy, że, że Tomek przyjeżdża. No i myślę, że powinny być organizowane takie spotkania, bo to gdzieś tam też dzieciaków fascynuje do tego sportu i, i na pewno w jakiś sposób zachęca. Jak stoi motor żużlowy, mogą z bliska zobaczyć, usiąść, to, to wiem, że jak ja byłem mały, to dla mnie było coś niesamowitego i myślę, że dla wielu młodych y, ludzi też jest to na pewno coś bardzo fajnego.
A wtedy jak byłeś na tym spotkaniu z Tomkiem Gollobem, przeszło ci przez myśl, że sam kiedyś będziesz uczestniczył w takich spotkaniach, że będziesz jeździł po przedszkolach, szkołach, bo przecież w takich spotkaniach też uczestniczycie z klubem T Ż Ostrovia?
No, było to na pewno gdzieś w mojej głowie, ale może nie tyle co gdzieś tam spotkania, czy jakieś tam autografy, wywiady, tylko sama jazda, chęć ścigania się na tym motocyklu, no to było dla mnie no, największe marzenie, jakie tylko mogło być i, i to naprawdę prawda, że marzenia się spełniają, bo to było w tamtym czasie dla mnie coś tak naprawdę nie do osiągnięcia i, i nie do pomyślenia, że, że też tam się mogę znajdować, a, a jestem, pracuję i ścigam się i czerpię z tego bardzo dużą satysfakcję.
Mówi się tak naprawdę, że, że masz smykałkę do e, tego sportu żużlowego. Jak trener zobaczył cię na motocyklu, jak, jak wsiadałeś z nim pewnie jako pierwszy. Pamiętasz właśnie tamte momenty, że, że łapałeś to szybciej niż, niż inni? Ta jazda wychodziła od samego początku, czy, czy, czy te początki wcale nie były takie łatwe?
No nie, nie było łatwo, było bardzo dużo upadków. No to jednym przychodzi szybciej, drugi, drugi musi troszeczkę więcej na to popracować. Nie było, myślę, jakoś bardzo źle, ale no nie było łatwo. Ale to myślę, że to nie tylko tutaj, tylko w...
A był jakiś taki przełom, że, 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 że nagle zaskoczyło coś i zacząłeś lepiej jeździć i, i, i złapałeś ten ślizg kontrolowany? No bo to nie jest taki, taka jazda jak na, na zwykłym motocyklu, nie?
No nie, znaczy myślę, że gdzieś tam z treningu na trening było widać, było widać poprawę. Potem jak już wiadomo, gdzieś tam z chłopakami razem złapaliśmy w miarę kontrolowania motocykla, to tam potem się ścigaliśmy już. I, ale to cały czas się uczymy, jeszcze mamy przed sobą bardzo dużo nauki i dużo pracy do wykonania, żeby jeździć gdzieś tam faktycznie na tym etapie bardzo wysokim. Więc to jest naprawdę jeszcze bardzo, bardzo dużo pracy.
A teraz już, nie wiem, poczułeś, czy, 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 czy czujesz to, że, że tak naprawdę żużel będzie twoim zawodem, twoją pracą w przyszłości?
Znaczy nie wyobrażam sobie nic innego na ten moment, yy, prócz jeżdżenia, bo mówię, to przez całe życie było dla mnie no, coś niesamowitego i, i rzecz tak naprawdę nie do osiągnięcia. A teraz tutaj jestem i, i chcę dać z siebie wszystko i chcę jeździć tak długo, na ile mi zdrowie pozwoli.
Powiedz właśnie, jak wygląda taka W cudzysłowie, no praca, no to praca tak naprawdę żużlowca, nawet w twoim wieku, który już gdzieś tam skończył szkołę i teraz tak naprawdę jeździ na żużlu. To nie jest tylko udział w meczu, tych meczów macie sporo. Liczysz, nie wiem, kilometry przejechane, zawody przejechane w sezonie, gdzieś tam notujesz sobie, czy, czy, czy na to nie ma nawet czasu?
Na koniec sezonu sprawdzimy, ile tam kilometrów zrobimy, no to w tym sezonie to tam było około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy. Tam w kilka miesięcy tak naprawdę, bo sezon nie trwa cały rok, tylko, tylko kilka miesięcy, więc myślę, że to na pewno nie jest mało. Znajdą się zawodnicy, którzy mieli pewnie dużo więcej, ale to jeszcze tam gdzieś mieli pewnie danie, czy tam nawet zawodnicy nie z Polski, tylko z zagranicy.
Ale ty wśród tych, którzy przewodzili w ilości imprez, to byłeś chyba w czołówce, jeśli nie, nie gdzieś tam na ścisłym topie.
Pierwszy, byłem pierwszy w Polsce, dwunasty na świecie.
Bo to naprawdę, bo jeździłeś w dwóch ligach, a w zasadzie prawie w trzech, bo jeszcze U dwadzieścia cztery Ekstraliga, P G Ekstraliga, byłeś gościem w drugiej lidze, do tego imprezy młodzieżowe. Gdzieś tam tylko krótka pauza na, na skutek kontuzji, na szczęście nie, nie, nie musiałeś długo pauzować i, i praktycznie cały sezon intensywny był. Nie?
No, wyjechaliśmy w marcu, wróciliśmy w październiku tak naprawdę i tak jest w sumie co roku, bo tych imprez jest strasznie dużo. E, wiadomo, wyjeżdża się gdzieś tam na zawody czasami bardzo wcześnie, są zawody, potem trzeba albo wrócić, zrobić motocykle i rano znowu gdzieś wyjeżdżamy, albo nawet nie wracamy, tylko jedziemy już tam do Wrocławia czy gdzieś i tam robimy na przykład motocykle i następne zawody i tak podróżujemy.
No właśnie, tak podróżujecie, jesteście tak naprawdę jedną wielką żużlową rodziną, jak jeździcie, bo prędzej więcej czasu spędzacie właśnie z trenerem, z kolegami niż, niż z rodzinami. Były też takie wyjazdy, na których święciliście sukcesy, chociażby ten finał brązowego kasku, niesamowicie deszczowy. Ułożyło się tam wszystko tak, że, że zostałeś pierwszym w historii ostrowskiego żużla triumfatorem tej imprezy i prosto stamtąd do Lublina na mecz ligowy i wszędzie deszcz.
Tak, i tu padało, i tu padało. No, w Tarnowie padało, udało się wygrać, w Lublinie padało, no niestety nie udało się, <laughs> ale
A to też był specyficzny mecz, bo tam tak wyglądało, że w jednej części stadionu padało, było, było zachmurzone, w drugiej praktycznie słońce świeciło.
w drugiej padało.
Tak, to jest niesamowite. I też były upadki, trudny tor i wasz dobry występ nawet, bo tam chyba trzydzieści dziewięć punktów wyjechaliście.
Tak, pamiętam, że wtedy przebiliśmy barierę trzydziestu, trzydziestu pięciu punktów i, i zrobiliśmy tam kilka więcej, ale no to i tak no, nie udało się wygrać. Yy, szkoda, szkoda, że ani jednego meczu się tam nie udało wygrać, ale no nic, mamy w planach jeszcze w nie najdłuższym czasie na pewno wrócić i pokazać, że Ostrów potrafi.
A czego nauczyłeś się w tej Ekstralidze? Na pewno tory nowe poznałeś, nie?
Yy, Kilka nowych torów, na przykład w Gorzowie nie miałem nigdy okazji jeździć, jakoś tam yy, nigdy nie trafiłem.
A tak gdzieś tam te tory są użytkowane tam przez wielu, bo są czy tam jakieś D M P J, zaplecza kadry, tych imprez jest naprawdę tyle, że dobrze, że tych torów tyle jest, bo nie byłoby gdzie jeździć. Eee...
Poznałeś też tory zagraniczne, no bo wygrałeś półfinał Mistrzostw Europy Juniorów w Żarnowicy. Później był ten finał w Nagyhalasz. Nowe tory, nowe obiekty. Jak wspominasz te wojaże zagraniczne?
Bardzo dobrze, to wspominam bardzo dobrze, czy, czy półfinał w tym właśnie w Żarnowicy udało się wygrać, gdzie też było mocno deszczowo. Potem mieliśmy finał w Nagyhalasz Mistrzostw Europy. Piąte miejsce ex aequo z Frankiem Karczewskim, który miał czwarte. Szkoda, bo jednego punktu brakło do trzeciego miejsca, tak jeszcze na koniec sezonu taki puchar z Mistrzostw Europy przywieźć, to, to byłoby już w ogóle coś niesamowitego. No ale no nie udało się, jeszcze mam dużo do zdobycia i
Ale trochę tych trofeów i trochę medali przywiozłeś do, do swojej gabloty. Gdzieś tam masz taką swoją gablotę z, z trofeami, bo, bo w ten sezon dwa tysiące dwudziesty drugi wzbogaciłeś swoją kolekcję, która rośnie dopiero o, o kilka fajnych trofeów, nie?
miejmy nadzieję, że będzie jeszcze co najmniej dużo, dużo, dużo większa, ale no już miejsce w pokoju mi się skończyło na, na puchary, już muszę gdzieś tam na ziemi ustawiam albo wynoszę gdzieś tam na dole do warsztatu, gdzie zrobiłem już taki jeden pokój, gdzie właśnie chcę wszystkie tam trofea przenieść i, i ładnie tam sobie poukładać. Ale takie najważniejsze stoją w pokoju i już tego miejsca <laughs> brakuje powoli.
Jak tak patrzysz na te trofea, to wiadomo, że to jest efekt ciężkiej pracy, ale gdzieś tam pojawiają się wtedy wspomnienia i chyba też motywacja do, do jeszcze cięższej pracy, żeby tych trofeów jeszcze cenniejszych pojawiało się więcej.
Tak, no to prawda, no, ciężko pracujemy, więc jak coś się uda wygrać, coś się uda zdobyć, to naprawdę to nakręca jeszcze dużo, dużo bardziej i, i zachęca jeszcze mocniej. Gorzej jest troszeczkę jak nie idzie, bo wtedy się szuka, martwi się, co tu zmienić, może w sobie, może w sprzęcie i się człowiek gubi. A tak jak gdzieś tam uda się wygrywać i jesteś w tej czołówce, to naprawdę mocno to nakręca człowieka.
Tak jako film motywacyjny może służyć twój występ z Grudziądza, ten ostatni mecz ligowy, to sobie gdzieś tam, nie wiem, w okresie zimowym puszczasz i, i, i e, myślisz o tym, jak było fajnie, no bo tam, tam jechałeś rewelacyjnie.
Tam był naprawdę taki, miałem przysłowiowy dzień konia yy, wtedy. Yy, no fajnie, na pewno zapamiętam to na bardzo długo. Yy, fajne gdzieś tam zakończenie sezonu. Yy, mówią, nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz.
Ale gdzieś tam potem jeszcze miałeś inne mecze i one już nie były aż tak e, okazałe, były, były solidne, ale tamten to był wybitny mecz jak na osiemnastoletniego żużlowca.
No, no tak, no myślę, że tak, bo jednak gdzieś tam dwanaście punktów zrobić w najwyższej lidze świata to nie jest mało. No, było dobrze. Były starty, była prędkość, gdzieś tam nie popełniałem e, jakichś błędów po trasie i, i, i ta jazda od razu stała się prostsza.
Ty masz taki styl jazdy, który często jest porównywalny do świętej pamięci Tomasza Jędrzejaka. E, uważasz, że on jest właśnie podobny, czy, czy, czy tak gdzieś kibice tutaj z Ostrowa i z regionu gdzieś próbują kojarzyć właśnie, że e, popularny Ogór był właśnie też taki troszeczkę przechylony na, na kierownicy i, i, i trochę podobnie jeździsz jak, jak on?
Znaczy ja tego nie zauważyłem, dopiero gdzieś tam jak zobaczyłem w komentarzach, że kibice piszą, że jestem właśnie podobny do świętej pamięci Tomka, to, to tak spojrzałem i mówię, kurczę, mówię, faktycznie coś w tym jest. I tak gdzieś od tamtej pory czasami sobie właśnie myślę, yy, tam
A masz jakieś takie, nie wiem, wideo właśnie gdzieś tam oglądasz, bo przecież można znaleźć jeszcze, jak on jeździł, jak gimnastykował się na motocyklu gdzieś tam.
oglądałem, oglądałem, oglądałem Tomka jeszcze w szkółce byłem, pamiętam jak przyjeżdżał do nas na treningi i tam nieraz zamieniliśmy parę słów. Yy, tam moja mama też go dobrze znała, bo się wychowywali na jednym osiedlu, więc, więc no, cieszę się, że go mogłem jeszcze poznać, porozmawiać z nim prywatnie i usłyszeć od niego kilka rad. Yy, cieszę się, że miałem taką możliwość i
A porównanie do takiego zawodnika, który był mistrzem Polski, który no, zrobił karierę w Ekstralidze, też chyba motywują do, do tego, żeby gdzieś tam iść w ślady, być, być może jeszcze lepszym.
no, być takim drugim Tomkiem Jędrzejaka z Ostrowa jeszcze lepszym, no to na pewno byłoby coś, coś niesamowitego i na pewno będę chciał dać z siebie wszystko i przepracuję to ciężko, żeby pokazać, że stać mnie na dobry wynik i że stać mnie na dobrą jazdę i będziemy pracować.
Słyniesz też z tego, że lubisz jeździć po zewnętrznej. Chyba to jest też twój taki styl, styl jazdy. Faktycznie e, tak, bo często na przykład na torze w Opolu to nie pasowało, <laughs> nie lubiłaś tego toru, a, a mimo wszystko no, jeździłeś tam w drugiej lidze, to ten efekt takiej jazdy, gdy na okrętkę nie, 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 nie sprawdzał się tam, ale na niektórych torach można się bujać na, na zewnętrznej i to przynosi efekt. Lubisz właśnie taką jazdę, czy, czy, czy krawężnik to nie jest dla ciebie?
Nudzi mnie jazda przy krawężniku trochę, ale no czasami trzeba gdzieś przestawić koło za ten krawężnik, między innymi jak w Opolu, bo, bo wtedy tam ścieżka zewnętrzna, co prawda się tam trochę usypało, ale to, to w ogóle nie niosło, więc czasami tak po prostu jest, że nawet jak jest duży tor, a się dużo nie odsypie, no to ta zewnętrzna po prostu nie niesie i trzeba gdzieś zostać przy tym krawężniku. A czasami jest tak też, że nie chcesz pojechać na tą zewnętrzną, tylko cię wyniesie, więc to tak nie jest do końca, że cały czas chciałem jeździć po tej zewnętrznej, tylko tu coś się nie udało, tu coś nie wyszło i, i tak wyszło. No Opole to na pewno do poprawy, bo, bo to nie wyglądało to dobrze w tych finałach, wyglądało to źle nawet bym powiedział. No i szkoda trochę.
No to jest też kwestia właśnie specyfiki toru, taki jakiś obiekt, który, którego geometria ci nie pasuje, potrafisz lepiej pojechać w, z silniejszymi rywalami w Ekstralidze na, na torze, który, który ci leży?
No to już tam każdy ma swoje upodobania, który tor woli bardziej, chodzi tutaj geometrycznie. Jeden woli taki, drugi woli taki, więc to jest naprawdę kwestia indywidualna. Ja tam wolę gdzieś większe tory, bo wiadomo, nie jestem startowcem, jestem walczakiem, to lubię mieć trochę tego miejsca więcej. No ale no w Grudziądzu miałem starty i duży, wąski tor i nie było problemu.
A te starty to cały czas pewnie szkolisz to, ale to trzeba się urodzić z refleksem, czy można go szkolić, ewentualnie jak, jak poprawiać ten element, który jest coraz ważniejszy w żużlowym rzemiośle?
No z refleksem to człowiek się rodzi. To jest rzecz, którą jest ciężko poprawić. Można ją polepszyć, ale myślę, że nie można doprowadzić jej gdzieś tam do, do stanu dużej perfekcji, jak ma na przykład Sebastian, który jest no, starty ma atomowe naprawdę i, i
Ale też chyba technika startu jest istotna, nie?
to też, to też się na to przekłada, ale no gdzieś tam ten refleks, y, jedni mówią, że jest do wyćwiczenia, drudzy mówią, że po prostu z tym się człowiek rodzi i można go tam...
No bo tak naprawdę setne sekundy tysięczne czasami decydują o tym, nie?
Tak. Tak, to prawda.
Jakie masz jeszcze plany, sportowe marzenia, co chciałbyś osiągnąć? Mówimy o tej bliższej i dalszej przyszłości.
No marzeń jest dużo, marzeń jest dużo, do spełnienia na pewno, nie o wszystkich będę mówił, bo, bo wolę nie mówić, a, a zrobić. No, takiej najbliższej przyszłości, no to myślę, że na pewno dobrze punktować w lidze, żeby, żeby te punkty były widoczne i były wywalczone, a nie gdzieś tam takie wymęczone i, i bo się udało, tylko żeby to faktycznie było, żeby to dobrze wyglądało, żeby tych punktów było dobrze. No w D M P J-ach by się w końcu przydało srebro albo złoto zrobić, bo już dwa brązy to, to trzeba, fajnie by było coś nowego zawiesić na półce. No i nic, no lepiej punktować.
No i indywidualnie, żeby gdzieś tam nie tylko Mistrzostwa Europy, może Mistrzostwa Świata, może gdzieś do reprezentacji Polski się załapać.
To
W kadrze póki co nie jesteś, ale, ale zawsze dobrymi występami można przekonać Rafała Dobruckiego do siebie.
dokładnie.
To życzymy tego, żeby te wszystkie medale, te złote z U dwadzieścia cztery, żeby pozostałe złote, że te brązowe z D M P J-ów, żeby się zamieniły w złoto. A najlepiej, że jeszcze okraszone awansem do P G Ekstraligi, bo tam się najlepiej jeździ Kubie, który już trochę się nauczył tam w tej Ekstralidze jeździć. No i przede wszystkim zdrowej, bezkontuzyjnej jazdy, bo to też chyba najistotniejsze. Tego Kubie życzymy na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dziękuję Ci bardzo za wizytę w studio.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Moim gościem był Jakub Krawczyk, żużlowiec T Ż Ostrovia. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie.